W życiu każdego internetowego twórcy przychodzi jeden moment. Moment przełomowy. Moment pierwszego profesjonalnego zlecenia. To nie jest kolejny film o baseballu, drogi widzu. To jest historia. Prawdziwa historia. Halo?
No siema, siema Kamilu.
Cześć.
Słuchaj, jak ty tam nagrywasz dalej te swoje streamy na Twitchu?
Coś w tym stylu?
Baseballowe? Aha, dobra, słuchaj, bo wiesz co, będziemy robili taką małą akcję u nas. Zresztą nie tylko u nas, ale e, generalnie promocja baseballu wśród, dzieci- wśród dzieciaków najmłodszych w podstawówkach mm, na Orliku. E, I w sumie pomyślałem sobie, że no chyba nie ma, nie ma lepszego gościa, wiesz, który mógłby to jakoś fajnie naprawdę nakręcić i pokazać i, i uwiecznić i, i słuchaj, no jak, jak będziesz miał czas a, i, i byś mógł, to byłoby nam bardzo miło, gdybyś wpadł do, do Władka nagrać tą akcję, nie?
No jasne, że mógłbym wpaść. Kilka słów o mnie. Od dziecka mam dwie pasje. Baseball i filmowanie. A gdyby tak połączyć obie te pasje? Tak właśnie w dwa tysiące dwudziestym roku powstał kanał Baseball i inne historie. Robię w nim co chcę i sam sobie szefuję. Jestem reżyserem, operatorem, montażystą, aktorem i narratorem, tak jak w tym dokumencie. Wynika to po prostu z ograniczonego budżetu. Okej, czasem pomaga mi moja żona. A poza tym M L B, Polskie Ligi, podcasty. A jeszcze poza tym mam wielkie marzenia. Tu jest Aleja Gwiazd Sportu. Obok będzie kolejna gwiazda jakiegoś polskiego bejsbolisty. Albo moja po tym materiale. Niektórym to się podoba, niektórym nie, niektórzy mnie nie znoszą. Super. Nie pytajcie, skąd nazwa kanału, nie wiem. Wiem za to, kto do mnie zadzwonił jakiś czas temu i jakiego zlecenia dotyczyła rozmowa. Nadszedł czas na spotkanie z moim zleceniodawcą.
One, one, one art, one shot, now the future is yours.
Oczywiście Grzesiek jako człowiek wychowany nad morzem zna lokalną kuchnię jak mało kto, a Władysławowo oferuje naprawdę wiele.
Your dreams, I'm talking one.
Jeżeli myśleliście, że na talerzu wylądował grillowany łosoś, to byliście w błędzie.
Oprócz tego jeszcze zestawu, tak?
Tak, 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 oprócz zestawu.
Duże frytki, duża kola, tak?
Tak jest, tak jest.
Taking over pieces and shares of all
Wróćmy do tematu. Dlaczego Grzesiek mnie w ogóle zaprosił na realizację tego wydarzenia? Fuh, ciężkie pytanie. Szczerze? Nie wiem, dlaczego do mnie zadzwonił. Znaczy, podejrzewam, kilkukrotnie już współpracowaliśmy, robiliśmy jakieś odcinki, nagrywaliśmy podcast i myślę, że moja robota mu się po prostu podobała. Mój grafik niestety jest napięty, no ale dla Grześka zawsze znajdę czas. Faktycznie zrobiliśmy wspólnie kilka odcinków. Dodatkowo Grzegorz w niektórych kręgach bardziej znany jest z występów na tym właśnie kanale niż z prowadzenia Bałtyckiej Ligi Baseballu. I to jest mój największy sukces.
Dzwoni do mnie chyba, nie wiem, dziesięć razy dziennie, pytać o baseball. E, mówi, że może nagrywać jakieś materiały. Ja mówię, że tutaj, wiesz, za bardzo nie ma czego nagrywać e, w Polsce tego polskiego baseballu i no ale w końcu pomyślałem sobie, dobra, damy mu jakąś fuchę, e, tym bardziej, że będzie musiał do niej dopłacić. To pomyślałem sobie, że skoro jest taki zdesperowany, żeby jak- mieć jakieś materiały, to mówię, okej, zadzwonię. No.
Świetny facet, złego słowa o nim nie mogę powiedzieć. Wiele zalet, a jeśli mam wymienić dwie największe, to po pierwsze, mieszka nad morzem, a ja lubię morze. Druga zaleta, gość jest kompletnie bezinteresowny. Przytoczę może taką historię. Ivan Rodriguez, świetny łapacz, mój ulubiony zawodnik. Ivan Pudge Rodriguez, jeden z najlepszych łapaczy w historii baseballu, członek Hall of Fame, zdobywca wielu, wielu nagród, długo można wymieniać. W skrócie, mój idol. Chorowałem przez dobrych kilka lat na rękawice Ivana Pudge'a Rodrigueza. Tylko problem był jeden. Po pierwsze, cena takiej rękawicy, a po drugie, dostępność. I wiecie co? Dzięki, Grzesiek.
Ogólnie to nie pierwszy raz, kiedy dla świętego spokoju coś Kamilowi dałem e, i kupiłem sobie, kurczę, kiedyś rękawice, e, rękawice w barwach czarno-pomarańczowych, e, rękawice catchera. E, naprawdę super, taką wiele lat y, polowałem na nią, żeby ją kupić. E, Kamil, jak pewnie to jest taka no, tajemnica, o której nikomu nie mówił, jak założył drużynę, to specjalnie wybrał sobie kolory te same, co mają piraci, też żeby mieć czarno-pomarańczowe. I gościu tyle mi gadał o tym, jak on lubi pozycję catchera, jak sobie chciał kupić taką rękawicę, no chyba nie wiem, Naprawdę. E, list do świętego Mikołaja, jak, jak kiedyś pisał, to ja nie chciałbym być, być na miejscu tego Mikołaja, szczerze mówiąc, żeby czytać, e, czytać tego, co, co, co tam Kamil napisał. E, no i postanowiłem właśnie przy okazji ostatnich świąt, że ja spełnię to takie życzenie do Mikołaja i dałem mu tą swoją rękawicę z wielkim bólem ogólnie, ale no po prostu zadziałało, bo gość naprawdę na chyba jakieś dwa tygodnie dał mi spokój, nie?
Muszę tu coś wtrącić. Grzesiek wiele pomógł mojej drużynie. Nie tylko fachową poradą, ale w miarę możliwości zawsze starał się nam dać jakiś fajny sprzęt. A wszystko to oczywiście dla dobra polskiego baseballu.
Jedno trzeba Kamilowi oddać, że no nie, nie chce tylko rzeczy dla siebie, bo bierze też rzeczy, prosi o rzeczy dla drużyny. A, i no właściwie też za każdym razem jak przyjeżdża, to szczerze mówiąc trochę się boję. A, chowamy wszystkie rzeczy, które leż, leżą gdzieś tam luzem na, w okolicy boiska, bo naprawdę no co, co jest tu, nie wiem, płotek, tu ostatnio nam bazę chciał wziąć, ale w ostatniej chwili jeszcze udało mi się go przyczaić.
Co to jest?
No to jest otulina, słuchaj, na... ja używam ich jak buduję, wiesz, elki, te screeny wszystkie na boisko, a do zasłony to piłka się od tego nie odbija, nie?
No.
No.
Ty. A dałbyś mi?
Znaczy, no mogę ci dać, ale dam ci nowe, no bo to już jest stare, nie? To jak tam sobie coś z tego będę robił, to po prostu dam ci nową, ale to coś się nam tam do czego innego przyda, nie?
No dobra, dzięki Grzesiek.
Dobra, dobra, no to idziemy, idziemy wtedy do tego, do kontenera, to tam ci dam stamtąd po prostu, no.
Dobra. Przepraszam, Grzesiek.
Dobra, czekaj chwilę. Czekaj, czekaj, czekaj. E, nawet przez przypadek, kurczę, worek ze śmieciami chciał zabrać, to do, musiał otworzyć go i zajrzeć do środka, a, bo nie chciał, nie chciał wierzyć, myślał, że to jest coś, co się może na boisku przydać. No, teraz, teraz to kiedyś płotki, backstop, e, zaraz tak widziałem, jak ostatnio oglądał trawę, która u nas rośnie na boisku, to z chłopakami teraz zrobiliśmy zdjęcia, żeby nie było takiego czegoś, że nam wykopie, kurczę, trawę i zabierze tam, będzie sobie układał niby z rolki na, na boisku.
Jeszcze piłki dostałem. Dzięki, Grzesiek. Istnieje coś takiego jak zarządzanie ryzykiem. Ja, jako profesjonalista, oczywiście starałem się dobrze przygotować, ale tak jak w każdej robocie, czasami występują niespodziewane problemy. No rzeczywiście pojawił się pewien problem. Do Władysławowa przyjechałem kilka dni wcześniej po to, żeby się przygotować. Wiecie, profesjonalizm. Obmyślić plan, przygotować scenariusz, poustawiać kamery i tak dalej, i tak dalej. Tylko Władysławowo i urlop sami sobie dopowiedzcie.
Rzeczywiście słyszałem, że pojawiły się jakieś pretensje od organizatora, od rodziców. Podobno <laughs> zabrałem dzieciom piłkę i zamiast nagrywać, to sam tą piłką rzucałem. Nie przypominam sobie takiej sytuacji, ale jeżeli była, to choć nie sądzę, żeby była. Jak się podoba?
Smerfa strasznie.
Serio? A pokaż, dasz rzucić?
Do niego?
No, daj mi piłkę, ale ja chcę spróbować. Złapiesz? A, umie się.
Ogólnie stresuję się trochę tym, że powiedziałem w fundacji, z którą prowadzimy akcję, a że mamy gościa takiego, który na pewno będzie chciał przyjechać, bo go z nami, jak tylko usłyszy, że taka akcja jest, to na pewno będzie chciał przyjechać, a, nagrać jakieś materiały i no mam nadzieję, że naprawdę Kamil to ogarnie, bo po prostu no, żeby nie narobił wstydu, szczerze mówiąc. Tego, tego się najbardziej tutaj w wypadku obawiamy.
Sam film okazał się wielkim sukcesem, bardzo dobrze prowadzona narracja, świetna praca kamer. Naprawdę jestem z tego filmu dumny. Może puścimy fragment.
Generalnie mam prośbę do ludzi, jak, jak słuchajcie, oglądacie te filmiki, weźcie, subskrybujcie mu y, ten kanał, bo naprawdę poprosił mnie kiedyś o pomoc, żebym mu załatwił subskrypcję, najlepiej jeszcze gdzieś nie z Polski. Kurde, no naprawdę, gościu męczył kilka miesięcy, ja w końcu mu tam kupiłem, wiecie, na, na tym, na Allegro za trzydzieści zeta paczkę subskrypcji, tam chyba z dziesięć tysięcy lajków, jakieś wyświetlenia też do tego podcastu ze mną. Ale serio, jak yy, naprawdę proszę, to jak ktoś mnie lubi, lubi to, co ja, my robimy z Bałtycką Ligą Baseballu, z, jako piraci, serio, weźcie mu tam, subskrybujcie, zostawiajcie lajki, bo gość nie daje spokoju.
Co dalej? Na pewno dalej będę nagrywać. Zdaję sobie sprawę z tego, że moje usługi nie należą do najtańszych, ale no wiecie, w dzisiejszych czasach profesjonalizm jest w cenie. Dlatego jeżeli macie dla mnie jakieś oferty, propozycje, to śmiało piszcie, na pewno je rozważę.
I tak właśnie zakończyła się moja przygoda w miejscu, do którego zawsze chętnie wracam. Jaki jest morał tej historii? Żeby robić to, co się kocha i chwytać każdą okazję. Inaczej dana szansa może po prostu odjechać i już nigdy nie wrócić. Ja swojej szansy nie mam zamiaru wypuszczać.